Dobra. Dajesz. Ale to idzie wyklepać jeszcze, panie. <laughs>
Mirek handlarz by to zrobił.
Fuj. Dobra. Koniec. Ty, pro, te, nadkola mi kurwa chyba coś już lekką korozją zachodzą, patrz.
Ale damy radę, patrz, tu się trochę zaklepie. O, pa. I chłopie, możesz jedenaście cali naprzód wpychać.
<laughs> Ty, właśnie, te ranty, czekaj, te ranty, teraz podwi podwińmy te ranty.
Zobacz z tej strony. O, tutaj jest rant i robimy tak. Kurwa, coś ciężko idzie. O.
To jest kurwa rolet. Fenders.
O. I będzie gitara.
Dobra. Gra. Ksenonów brak. Przedstaw się.
Xenon V sześć, nowy błotnik.
Ty, pokażmy twoją, twojego, twoją borcie.
Sztrucel.
Sztrucel?
Brudas.
Tyryryn. Nie pokażemy tyłu. <laughs> Czy pokażemy?
Tył jest yy, na chwilę.
Oj. Ty, driftowóz się zrobił. To ja pokażę te koła tutaj. Nie.
Dobrze siedzi.
No siedzi w mnie.
Słabo jeszcze.
O, patrz jaka gumka.
V dwanaście w Golfie.
Dobra, idziemy robić.